Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać kalibrację szwów na kamerze Insta360 X5. Na początku przechodzimy sobie do ustawień i zjeżdżamy w dół do opcji kalibracja szwów. I w tym miejscu możemy rozpocząć kalibrację. Najlepiej jest oczywiście wyjść na zewnątrz. Mi w pomieszczeniu oczywiście raczej nie wyjdzie ta kalibracja, ponieważ środowisko powinno być otwarte, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, oraz dobrze oświetlone. Więc możemy przejść. Tutaj sobie naciskamy kalibruj i teraz przytrzymujemy sobie tą kamerę przez te 5 sekund. Ja raczej nie będę miał powodzenia. No, jestem w złym miejscu, dokładnie. Ale jeżeli przebiegnie pomyślnie, no to dostaniemy taką informację, że przebiegło to pomyślnie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!